Siemanko wszyscy moi drodzy, co prawda mamy już dzień, ale dzisiaj sobie zobaczymy, co się dzieje po terrariach w nocy. Nagrywałem film w nocy w sumie, tam koło pierwszej, drugiej bodajże, jak obudził mnie mój Toady, e, więc skorzystałem z tego e, i co? Krótkie intro i polecimy z tematem, nie? Dobra, moi drodzy, przelecimy sobie po terrariach głównie. Yy, także no wraki nie będziemy patrzeć, no bo co się tam może dziać, nie? Ale dobra, idąc tu, mamy Amura. Mamy Amura. Mamy Amura. Ale on jest piękny, nie? Sami przyznajcie. Jest po prostu przepiękny. Dobra. Idąc, słuchajcie, wyżej, krąży nam tu pyton o takich genach. Także bardzo fajne geniki. No i pytonik sobie krąży, no bo jakby mogło być inaczej. Jego pora w końcu, nie? Jest późno w nocy, także zwierzęta się obudziły do życia. Spójrzcie tylko. No mistrzostwo. Jest kawał węża. Powiem wam, że jest kawał węża, naprawdę. Tutaj wątpię, żebyśmy coś zobaczyli, bo tu są, słuchajcie, dwa pończoszniki. Są dwa pończoszniki, więc raczej ich nie zobaczymy o tej porze, bo to raczej zwierzęta dzienne. Ale zobaczcie w ogóle, jak tu rośliny porosły. Spójrzcie. Już wychodzi tutaj na, na rant. No mistrzostwo. Zresztą tamta, o ta tutaj zielona pitonia tak samo. No pięknie się rozrosły właśnie ta i tamta. No mają idealne warunki do tego. Zresztą tutaj też. Spójrzcie, jak tutaj się, bo jeszcze jakaś welinka leży. Jak tutaj się ta roślinka rozrosła. No super, słuchajcie, to wygląda. Naprawdę super to wygląda. Tam jest jeszcze trzykrotka. Także coś się dzieje cały czas. Coś się cały czas dzieje. I jest fajnie, naprawdę jest fajnie. Kameleon, no kameleon, słuchajcie, śpi. Jak widzimy. Patrzcie w ogóle, jak śpi, a jaki jest gruby, ty.
Ale jest grubas. Anka wali kimono, także tutaj za dużo nie zobaczymy na pewno. No nic, trzeba iść dalej. Tu, czy coś tutaj się dzieje? Tu są, słuchajcie, gekony. Gekony. O, jest jeden, spójrzcie, jest jeden, jest. Jest gekon płaczący, piękny. A tu mamy, słuchajcie, gekony gargulcowe. Spójrzcie, jak się patrzy. No co za gagatek. Nie do wiary. A tu jest drugi. A tu jest drugi. A tu jest trzeci. No pięknie wyglądają, słuchajcie, naprawdę pięknie wyglądają. W ogóle naprawdę dobrze się mają tutaj te gekony, słuchajcie. Naprawdę dobrze się mają tutaj te gekony. Bardzo dobrze się mają. Spójrzcie, jakie piękne, małe stworzenie. Ojejku, ojejku, jak się tu chowa. Ojejku, jejku. Fantastycznie nam tu siedzisz. Pięknie. Pięknie. Cudownie wręcz. To jest właśnie, słuchajcie, gekon płaczący. Malutki, zgrabniutki i patrzcie, jak się patrzy. Za jakiś czas, słuchajcie, te filmy nocne będą na pewno dużo dłuższe. E, no tutaj też tak przeleciałem, no bo wiecie, no człowiek kurde zaspany to jest naprawdę przeróżnie później z takim kręceniem. A chciałem już to wykorzystać po prostu w związku z tym, że zostałem zbudzony. Także tak to, słuchajcie, moi drodzy, wygląda. E, ja ogólnie w tym momencie dziękuję Wam za oglądanie, mimo krótkiego filmu, także trzymajcie się i cześć.